T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Na ostatniej sesji Rady Gminy Wielopole Skrzyńskie podjęto uchwałę o zamiarze likwidacji Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Marii Lachman w Brzezinach Berdechów. Powodem likwidacji szkoły jest niska demografia. W zeszłym roku w Berdechowie urodziło się czworo dzieci, a w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zaledwie dwoje. Z finansowego punktu widzenia szkoła jest więc nierentowna. Rodzice dzieci uczęszczających do S P dwa w Berdechowie bronią szkoły i przeciwstawiają się jej zamknięciu. trzeciego stycznia w placówce odbyło się spotkanie wójta gminy Wielopole Skrzyńskie Marka Tęczara z radnymi gminy oraz rodzicami. W spotkaniu wzięli udział również podkarpacka kurator oświaty Dorota Nowak-Maluchnik, podkarpacki wicekurator oświaty Piotr Zych, sołtys Berdechowa Beata Wiśniewska oraz dyrektor szkoły numer dwa w Brzezinach Berdechowie Małgorzata Przydział.
Zbyszku, mamy mało czasu, a teraz mamy dużo czasu na rozmowy, na dyskusję i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli przeważą, proszę Państwa, argumenty, pani kurator, powiedzmy, wysłuchuje Państwa, pan kurator też oczywiście, to wtedy będziemy się zastanawiać faktycznie, jaka jest, że tak powiem, sytuacja taka, no, jaką decyzję pewnie podejmie pani kurator w takiej, w takiej sytuacji, nie? Dlatego też wypytuję Państwa o Wasze niepokoje i Wasze wątpliwości co do tego, jak powiedzmy Wasze dzieci stracą, czy jak skorzystają. Ale Państwo też macie takie argumenty, proszę Państwa, że nie wiecie, jak te dzieci Wasze się zachowają, a już z góry prze, przekonujecie, czy też z góry nadajecie taką retorykę, że w szkole w Brzezinach to te dzieci będą się uczyć dużo gorzej. Zarzucacie, że szkoła w Brzezinach jest gorzej prowadzona, bo to już nie pierwszy raz taka sytuacja jest. Tutaj dobrze by było właśnie, gdyby był dyrektor z Brzezin, to by się może też odnosił do pewnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Co do dowozu, to proszę Państwa, no nie ma żadnych tutaj niepokojów, niepokojów, bo Wasze dzieci wszystkie były dowożone, nawet więcej niż powinny. I teraz, proszę Państwa, jeżeli dojdzie do tego, to nie wiem, proszę Państwa, czy my tak naprawdę będziemy dowozić te wszystkie dzieci przedszkolne i tak dalej, bo proszę Państwa, nie powinniśmy tego robić. Jakby nie daj Boże się coś wydarzyło, to Wy wtedy nie będziecie mnie bronić, tylko będziecie, proszę Państwa, mi zarzucać, że aha, wójt zabiera powiedzmy też dzieci przedszkolne, ale nie zapewnia im jeszcze może odpowiedniej, odpowiedniej, proszę Państwa, opieki, bo to ja powinnam się jako rodzic opiekować tym dzieckiem, który jedzie z, z oddziału przedszkolnego, czy ze szkoły, z przedszkola tym busem.
Państwo jako urzędnicy powiedzieliście nam, rodzicom, co się stanie z tym budynkiem, co się stanie z tą szkołą, jeżeli ta szkoła zostanie zamknięta. Czy nadal będą zajęcia prowadzone dla dzieci w ciągu roku?
Po lekcjach. Jak to będzie wyglądać? Bo my nic nie wiemy. Nie wiemy, co się stanie z tym budynkiem, jeżeli rzeczywiście dojdzie do takiej sytuacji.
To, żeby było od razu jasne, ja nie mam tu nic do powiedzenia, dlatego że ja nie mogę zarządzać budynkiem, ja jestem
Pytam pana wójta.
Właścicielem jest gmina.
tylko, to jest gmina, państwo jesteście wszyscy właścicielami, ja jestem tu najmniej właścicielem.
A tak. My jesteśmy społeczeństwem, które tutaj mieszka i chcemy wiedzieć, co się stanie z tym budynkiem.
Proszę Państwa, nie oczekujcie ode mnie odpowiedzi, bo ja już czuję się taki, wie Pani, no, naznaczony przez Państwa i nie mam zamiaru tutaj toczyć jakichś z Państwem sporów. Proszę Państwa, jeżeli Wasze dzieci pójdą do szkoły w Brzezinach, czy też do innych, Państwo możecie posyłać, gdzie będziecie sobie życzyli, to tam będą mieli zajęcia dodatkowe, będą mieli kółka zainteresowań i tegoż, tegoż właśnie, czego Państwo oczekujecie. Natomiast co do budynku, proszę Państwa, no to jeżeli będzie likwidacja, to trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, pewnie, pewnie łącznie z mieszkańcami Brzezin, a może też łącznie z mieszkańcami gminy Wielopole Skrzyńskie, bo to jest budynek gminy, a nie też mieszkańców ani Berdechowa, ani wójta. Być może, nie wiem, Państwo będziecie mieli jakieś pomysły, pewnie my będziemy mieli jakieś pomysły jako Rada Gminy. Pewnie coś y, zrobimy w tym budynku takiego, co by było y, potrzebne. Ale ja na razie nie będę, proszę Państwa, kreślił jakichś tam, powiedzmy, proszę Państwa, no, planów, skoro cały czas mówimy o tym, że chcemy szkołę utrzymać. I nie oczekujcie ode mnie od razu czegoś takiego, bo jeżeli by doszło do, do likwidacji szkoły, to trzeba będzie, będzie pewnie się dobrze zastanowić, co chcemy, pewnie jeszcze obiekt przygotować, przystosować, może częściowo przebudować i dopiero wtedy będziemy mogli ewentualnie podjąć taką decyzję. Pomysłów, proszę Państwa, jest dużo.
Moja córeczka, ona chorowała, ona miała zapalenie móżdżku. Ona mało mówiła, powiem panu tak. Zastanawiałam się, czy ją dać do tej szkoły. Naprawdę zastanawiałam się. Ja tutaj mieszkam dwa lata. Dałam ją do tej szkoły i wie pan co? Nie żałuję. I nie dałabym jej do innej szkoły. A wie pan dlaczego? Moja córeczka zaczęła ładnie mówić, spotyka się z dziećmi, chętnie przychodzi tu do szkoły, chętnie, naprawdę chętnie. Ja ile razy mówię, że no dzisiaj nie pójdzie do szkoły, mamo, ja chcę do szkoły. Ona chce tu do szkoły chodzić, a nie do większej, tam gdzie są inne, do większe grupy.
Ale skąd pani wie, że ona nie chce chodzić do innej szkoły, skoro nigdy do innej nie chodziła?
Ale słucha pan, to jest moje dziecko. Ona jakby chciała, my jeździliśmy przecież do kościoła, byliśmy w szkole, w tamtej, w Brzezinach. Byliśmy. Z córką osobiście pojechałam. Nie podobała jej się sama wielkość tej szkoły. Byliśmy akurat w trakcie przerwy. Jak tyle ludzi wybiegło. Moja córka, wie pan co, wystraszyła się.
Ona się do mnie przytuliła, bo zobaczyła, że tyle tych dzieci wybiegło na korytarz, bo oni nie wychodzą, oni biegają po tym korytarzu. To moje dziecko się wystraszyło, to ja powiem panu, że ja tam byłam dziesięć minut i wyszłam stamtąd z dzieckiem, bo nie chciałam po prostu jej gorzej straszyć. Dlatego wiem, że w tej szkole będzie jej lepiej niż dać ją do tamtej szkoły i ja będę chodziła z dzieckiem tak i będę siedziała, żeby ona mi się nie bała, żeby ona się nie denerwowała. Będę, no wiesz co, no kochana, no musisz tu do szkoły chodzić, to pan wójt chce zamknąć naszą szkołę, to musisz tu iść. No to...
Nie, to chodzi rodzicom o to bezpieczeństwo takie, o taką, taką atmosferę rodzinną, te, takie poczucie bezpieczeństwa tych dzieci.
To chodzi o bezpieczeństwo tutaj nauczycieli. Tak.
Bo są dzieci, tak jak tu rodzice mówią, są y, bardziej otwarte, mniej otwarte, tu się odnajdują. Tu rodzice właśnie dlatego przyszli dzisiaj licznie, dlatego byli u pani kurator, po to, aby się, aby tej szkoły bronić, tej małej szkoły, bo te szkoły małe to są bardzo bezpieczne szkoły, są bardzo dobre. I jeszcze mamy takie szczęście, że mamy taką panią dyrektor, że mamy takich nauczycieli naprawdę z poświęceniem, gdzie rozumią te dzieci, gdzie te dzieci się rozwijają.
Tak.
Tutaj tak przykłady rodzice dają, że są dzieci chore, ale tutaj w tej szkole się odnajdują. Tutaj, tutaj zaczynają mówić, zaczynają się integrować z innymi dziećmi i to nie jest na ich szkodę, jak się to mówi wszędzie, że no, szkodę się, że rodzice robią szkodę tym dzieciakom.
Dokładnie.
To padło i parę razy z ust pana wójta, od Rady Gminy, że, krzy, że krzywdzimy te dzieci.
Tak. Tak, tak, bo pan też to do mnie powiedział.
Że, ale, ale rodzice sami widzą, bo chyba największymi psychologami to są rodzice.
Tak.
I rodzice wiedzą i widzą, że te dzieci tu się rozwijają, tu jest im dobrze, a właśnie boją się, że jak pójdą do tej wielkiej, dużej szkoły, większej szkoły, to będą mieć wielkie problemy. Te dzieci nie będą mieć takiego poczucia bezpieczeństwa. Mój wnuk też na przykładzie, bo to mój zięć był i też mówił, chodził do szkoły, do przedszkola do Wielepola. On się tam nigdy nie odnalazł. On szedł do przedszkola, on płakał. On nie chciał chodzić do przedszkola. Zdecydowali tutaj, że dają na Berdechów. Dziecko się otworzyło, dziecko jest zdolne, dziecko jest mądre. Dziecko y, tu odnalazło taką... Y, z, on idzie z uśmiechem do szkoły i z uśmiechem ze szkoły wraca.
Uważamy, że ta szkoła jest bardzo dobra dla naszych dzieci. Dzieci są tutaj bardzo dobrze uczone, wykształcone, a edukacja no, nie ma się opłacać. Tu dziecko, dobro dziecka jest, wydaje mi się, najważniejsze i na pierwszym miejscu, prawda? Dla nas ta szkoła, dla naszych dzieci jest bardzo dobra i dlatego no, będziemy dalej prosić i walczyć, żeby...
A co sprawia, że ta szkoła jest właśnie taka dobra? Dlaczego Wam tak bardzo na niej zależy? I dlaczego właśnie dowo-
Właśnie nauka w tych małych klasach. Te dzieci są naprawdę dobrze przygotowane, ponieważ jest ich niewiele w klasie. Nauczyciele mogą im poświęcić bardzo dużo czasu każdemu uczniowi. Jeżeli w klasie jest trzydzieści dzieci, no to nie ma takiej możliwości, prawda? A tutaj dzieci są, mogą być codziennie odpytane, mogą być no, przygotowane, do, no, wydaje mi się, do dalszej edukacji w szkole średniej na przykład.
Jakie są argumenty kuratora oświaty, jakie są argumenty wójta za tym, aby tą szkołę zlikwidować?
Na razie znam tylko argumenty wójta. Głównym argumentem jest demografia. To, że jest bardzo mało dzieci, to, że teraz odchodzi najbardziej liczna klasa dziewięcioosobowa i zostanie dwadzieścia kilkoro dzieci w przyszłym roku szkolnym. Drugim argumentem jest to, że w Brzezinach są dwie szkoły, dlatego że Berdechów to są jednak Brzeziny. Jest szkoła numer jeden liczniejsza i szkoła numer dwa. I trzeci argument jest taki w piśmie, które do mnie skierował wójt, że nawet połączone klasy ze szkoły numer jeden i numer dwa dalej będą dawać mało liczne klasy, bo będą klasy trzynasto-czternastoosobowe, jedna tylko klasa dwudziestotrzyosobowa. Zawsze rozumiem argumenty rodziców, bo to są ich dzieci. Dla każdego rodzica jego dziecko jest najważniejsze. Rozumiem też argumenty wójta. Na razie przyglądam się, na pewno będziemy badać całą sytuację, na pewno będziemy badać argumenty jednej i drugiej strony, na pewno będziemy konsultować samą kwestię ewentualnego zamykania, zawieszania szkoły. Rodzice proszą o rok, mówią, że przez rok odbudują szkołę. Zobaczymy, jak przyjedzie komisja kuratoryjna, zbada infrastrukturę, zbada y, wszystkie te argumenty, które przedstawił wójt, dopiero wtedy będziemy mogli się wypowiadać. Oczywiście będziemy to konsultować.
Mhm, a kiedy taka komisja mogłaby się zebrać?
Myślę, że pod koniec stycznia na pewno tutaj przyjedzie dwoje wizytatorów, żeby zbadać całą dokumentację szkoły i zbadać, jak to funkcjonuje.
Mhm, czyli żeby uspokoić rodziców i mieszkańców Berdechowa, sytuacja nie jest jeszcze zamknięta w sprawie likwidacji szkoły.
Sytuacja nigdy nie jest zamknięta w sprawie likwidacji szkoły. Czy ja uspokoję, trudno mi powiedzieć, bo słyszę, że od dwunastu lat co roku temat wraca, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy to będzie spokój dla rodziców, czy za rok znowu sytuacja nie wróci, ale na pewno będziemy obserwować, jak wygląda sytuacja i na pewno chciałabym, żeby podjęto kroki integracji i tak wszystkich dzieci mieszkających na terenie tutejszej miejscowości, tutejszej gminy, dlatego że dla dzieci to jest ważne, żeby rozwijały się w grupie. Deklaracje to są tylko deklaracje i w deklaracji jest napisane, gdyby likwidowano szkołę, do której chodzą ich dzieci, a nie, że przeniosą bezwarunkowo od pierwszego września. Tam podjęli taki, tam jest taki zapis, gdyby likwidowano naszą szkołę.
A więc tutaj każdy rodzic na pewno będzie najpierw patrzył na sytuację swojego dziecka w innej szkole, a dopiero potem będzie się trzymał deklaracji, którą podpisał.
Te argumenty to przede wszystkim rodzice sugerowali bezpieczeństwo tych dzieci, że dobro ich dzieci, że oni są największymi psychologami i wiedzą, że tym dzieciom, co się zarzuca naszej szkole, że te dzieci są zacofane, wręcz uważamy, że nasze dzieci się bardzo dobrze rozwijają. Rodzice najlepiej wiedzą, że te ich dzieci czują się bardzo bezpiecznie, są zadowolone, rozwijają się. No cóż mogę więcej powiedzieć? No na pewno padło tam wiele słów takich niezadowalających z decyzji, którą podjęła Rada Gminy o zamiarze likwidacji tej szkoły. Rodzice też mieli duży żal do tych radnych, którzy nie będąc w tej szkole, nie znając tej szkoły, podjęli taką decyzję. A tym bardziej, że jeżeli dojdzie do zamknięcia tej szkoły, to chcielibyśmy przez ten rok, chcemy, prosimy o, o rok, żeby dać szansę tej szkole, ze względu na to, że może zacząć w końcu integrować te dzieci ze szkołą, do której mają tam pójść, żeby te dzieci się spotkały, żeby się te dzieci zaprzyjaźniły. No, no cóż więcej mogę powiedzieć, no, no na pewno będziemy dalej prosić jeszcze Radę Gminy, panią kurator, pana wójta o zmianę tej decyzji, żeby tej szkole dać szansę.
Mhm.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.